Cześć wszystkim! Opowiemy sobie dzisiaj, jaką pozycję naszego ciała możemy przybierać i jak pracować rękoma, aby ilość wariantów i modyfikacji podczas pracy nogami była praktycznie nieskończona. Na pewno znacie tą pozycję, na pewno wiecie, jak pracować rękoma w ten sposób, ale może w woli przypomnienia chciałem Wam pokazać, jak potężnym narzędziem każdy z nas dysponuje, jeśli chociażby potrafi chociaż położyć się na wodzie i pracować rękoma do żabki. Ciekawi? Zapraszam! Pierwsze ćwiczenie to są właśnie już wspomniane przeze mnie ręce do żabki, a nogi tutaj w wariancie do kraula. Jeśli potrafimy już pracować nogami do kraula, a prawdopodobnie będzie to jedna z pierwszych umiejętności, jaką nabędziemy, to gdzieś tam w trakcie naszej nauki, jeśli już poznamy właśnie pracę w żabce, czy to rękoma, czy nogami, to będziemy w stanie szczególnie właśnie wykorzystać ruch rąk do tego, żeby do wszystkich rzeczy, które już umiemy do tej pory i do tych, które jeszcze poznamy, wykorzystać właśnie te ręce do żabki. I tu jest jeden z takich przykładów, no bo do tej pory, jeśli nie znaliśmy pracy rękoma do żabki, jak dojść do tego, jak to wszystko po kolei robić, opowiadam w moim autorskim szkoleniu poświęconemu żabce właśnie, stylowi klasycznemu, więc do niego bardzo serdecznie zapraszam. Natomiast tutaj, jeśli już potrafimy te ręce do żabki, zobaczmy, jak wiele możliwości się przed nami otwiera. Wyobraźmy sobie sytuację, że potrafimy już pływać co nieco kraulem, co nieco grzbietem. Jeśli nic więcej poza tymi dwoma stylami nie potrafimy, no to ilość, powiedzmy, dostępnych form i środków, jakie mogą zadziałać na nasze nogi, jest trochę ograniczona, no bo możemy sobie pracować nogami chociażby w pionie, wiemy to z materiału, który był w zeszłym tygodniu, możemy pracować chociażby nogami z deską, na brzuchu, na plecach, możemy opierać ręce o ścianę, wszystko jasne, tutaj też jest wariantów sporo. Ale poza tym mamy pracę rękoma właściwie i na brzuchu, i na plecach taką samą, czyli taki ruch na przemian stronny, troszkę zbliżony do krążeń ramion w przód i w tył, na lądzie powiedzmy, takich, które znamy z ćwiczeń WF i tyle. Natomiast jeśli potrafimy pracować rękoma do żabki, no to zobaczmy, ile tych wariantów się przed nami otwiera. Chociażby pierwszy, ręce żabka, nogi kraul. Na pewno fajna forma, żeby ćwiczyć nogi do kraula, fajna forma, żeby ćwiczyć oddech w żabce, fajna forma, żeby ćwiczyć wręcz same te ręce do żabki. Co dalej? No dalej chociażby możemy sobie pracować rękoma do żabki, czyli ta baza, o której sobie dzisiaj tyle już powiedzieliśmy na wstępie, ale dodać do tego ruch nogami do delfina. Bardzo fajne ćwiczenie z tego względu, że Osoba, która chociażby dopiero poznaje styl motylkowy, może sobie właśnie to, jak sobie już mówiliśmy wcześniej, wziąć deskę, oprzeć ręce o ścianę, stanąć w pionie i popracować nogami, jasne, ale jest to wszystko takie oklepane, takie proste, wszystko to znamy z poprzednich stylów. Jeśli potrafimy do tego pracować rękoma do żabki, a jeśli uczymy się delfinkowania, to już raczej ten etap powinniśmy mieć za sobą, to śmiało możemy te ręce do żabki również wykorzystać właśnie do tej pracy nogami do delfinka. I co nam to daje? No poza samą pracą z biodra, nad tymi elementami, nad którymi akurat my pracujemy, możemy skupić się na tym i odnieść to do tego, że oddech w żabce jest bardzo podobny, szczególnie podczas wyjmowania głowy do góry, do oddechu w stylu motylkowym. Wiadomo, że są różnice, natomiast ja dostrzegam też podobieństwa, na pewno bardziej niż w kraulu czy w grzbiecie, gdzie głowa jest właściwie cały czas ta strona twarzowa nad wodą. Więc ćwicząc kopnięcie nogami do delfina i nawet nie oswajając naszego tutaj kursanta z tym, co dalej będziemy z tymi nogami robić, jeśli wrzucimy do tego zadania ręce do żabki, to już mamy bazę do tego, żeby później takiego delikwenta albo delikwentkę szykować do momentu nabierania oddechu. Co dalej? Możemy tutaj, ja tutaj dałem przykładowo 3 uderzenia, bo uważam, że to się bardzo wygodnie płynie w takim wariancie, ale jeśli pracujemy później już nad synchronizacją chociażby ręce, nogi w stylu motylkowym, no to tutaj możemy tak samo to sobie wykorzystać, ale jeszcze bez konieczności takiego, powiedzmy, pełnoprawnego przenoszenia ramion do motylka. No bo możemy zrobić tu 3-uderzeniowy, możemy zrobić dwuuderzeniowy, czyli na jeden taki oddech z rękoma, by nam przypadały dwa kopnięcia. Wiadomo, że nie jest to 1 do 1 odniesienie do całego stylu motylkowego, natomiast uważam, że bardzo pomaga i przyspiesza ten proces, jakbyśmy chcieli to później jedno w drugie złączyć. No dobrze, tak dużo mówiłem o tych rękach, a na razie mamy dwa ćwiczenia. Co dalej możemy zrobić? No dalej chociażby możemy wykorzystać te ręce do żabki. No tutaj miałem trochę problem do zakwalifikowania, czy to bardziej ręce do żabki są, bo mówimy na to żabka na plecach, czyli gleich. To jest bardziej taki grzbiet, dwie ręce naraz nałożone. Ale skoro opowiadamy sobie dzisiaj o pracy rękoma do żabki w głównej mierze, to zakwalifikujmy to właśnie tak. Czyli co tutaj możemy zrobić? Jeśli potrafimy pracować rękoma do żabki, możemy w różnych wariantach próbować sobie płynąć czy na brzuchu, czy na plecach. I tutaj właśnie kolejny tego przykład, czyli możemy już sobie popłynąć żabką na plecach, tak? Jeśli byśmy nie potrafili pracować nogami do żabki, bo dopiero co rozpoczęliśmy żabkę i akurat nasz trener, instruktor, w tym ja bym tak zrobił, zaczął od nauki rąk w żabce, to śmiało możemy je sobie przełożyć i zaadaptować do innej pracy nogami, którą już znamy. Czyli chociażby tutaj mogły być nogi do kraula, mogły być tutaj nogi do delfinka, jeśli już byśmy je oczywiście znali, i różne, różne modyfikacje z tymi rękoma związane. Co dalej? No dalej Jeszcze może wracając do tego zadania, moglibyśmy już sobie tutaj, jeśli potrafilibyśmy pracować nogami do delfinka, popłynąć takim delfinem na plecach. Czyli ręce by pracowały w ten sposób, nogi by cały czas uderzały, też próbując synchronizacji, czyli tego trafienia w jeden ruch z dwoma kopnięciami. Natomiast już tutaj wydaje mi się, że styl motylkowy na plecach jest na tyle, powiedzmy, na tyle taką modyfikacją, że nie ma potrzeby aż tak bardzo pilnowania, czy trafimy z kopnięciami w ruch rąk, czy też nie. Więc tutaj śmiało z tymi rękoma do żabki moglibyśmy mieć kopnięcie nogami do delfina i też fajne ćwiczenie by nam z tego wyszło. Dalej, jeśli potrafimy pracować rękoma do żabki, to w końcu możemy popłynąć sobie całą żabką. Tutaj mamy to w takim wariancie, żeby szybko pracować rękoma, a skupić się w głównej mierze na dłuższym wyleżeniu. Oczywiście zwykła żabka byłaby może troszkę bardziej spokojna albo bardziej szybka, w tym sensie, że i ręce, i nogi by wtedy pracowały szybko, ale to jest właśnie fragment i jedno z zastosowań, jak te ręce do żabki możemy jeszcze zastosować. Nie tylko do takiej zwykłej żabki, ale też do różnych, różnych modyfikacji poświęconych albo właśnie temu stylowi, czyli stylowi klasycznemu, albo innym stylom. Pokazaliśmy tutaj sobie tylko namiastkę zastosowań, jak możemy te ręce do żabki zastosować. Oczywiście mają one bardzo, bardzo dużo zastosowań, chociażby możemy jeszcze sobie zastosować przy nauce początkowej, no bo później to jakby w głównej mierze też o to się będzie opierało, ale chociażby dopłynięcia do ściany troszkę szybszego, albo wykonania nawrotu dotykowego w stylu klasycznym, albo nawrotu dotykowego początkowo, jak się uczymy w ogóle jakiegokolwiek nawrotu, to ja zwykle zaczynam od tego, że po prostu napływamy na ścianę, dotykam dwoma rękoma, napływam oczywiście stylem klasycznym, odbijam się i staram się opuścić ścianę w pozycji na plecach. Uważam, że jeżeli ktoś najpierw słyszy nawroty i tak się zamyka w sobie, a tu mu damy rzecz, którą on potrafi, czyli ma dopłynąć żabką, tylko dotknąć ściany i odbić się na plecach, coś co wykonuje wiele, wiele razy, do momentu, kiedy w ogóle się zacznie z nim nawroty, to naprawdę to bardzo pomaga w nauce, oswaja z tymi nawrotami i sprawia, że te późniejsze warianty, czyli chociażby spłynięcie na piersiach żabką z powrotem po nawrocie do płynięcia na piersiach, czy tam kraulem, wykonanie takiego manewru nie jest już problematyczne. Także mam nadzieję, że materiał się podobał, że część z Was wykorzysta sobie kilka z tych ćwiczeń, albo po prostu przypomni sobie i zastanowi się nad tym, ile zastosowań takie chociażby ręce w żabce mają. Każda praca nogami, każda praca rękoma, niektóre myślę, że bardziej, niektóre mniej, znajdą zastosowanie w innych stylach, w innych modyfikacjach. Więc przesłaniem tego dzisiejszego odcinka niech będzie po prostu to, żeby nie bać się próbować, nie bać się eksperymentować. Jeśli widzimy gdzieś jakieś fajne ćwiczenie na TikToku, na Instagramie, na Facebooku i wydaje nam się ono atrakcyjne, ale nie jesteśmy do końca przekonani, czy ono w ogóle coś daje, spróbujmy je sami. Może się okazać, że to jest świetne ćwiczenie i ktoś akurat chciał się nim podzielić i śmiało można je dawać, przekazywać dalej, a może się okazać, że po prostu fajnie wygląda, ale jakichś takich znamion bardziej edukacyjnych, czy w ogóle jakichś takich związanych z techniką dla nas nie ma, więc wtedy nie ma co po prostu tego powielać i trzeba szukać dalej. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia następnym razem. Cześć!